Dzień dobry Państwu. Telewizyjna stacja internetowa P L jeden. Poruszamy tematy, których inni unikają. Z tej strony Sławomir Kozak w programie Po prostej. Szanowni Państwo, dziś będzie krótko, choć mam nadzieję, że ciekawie. Skoro omawialiśmy tu dwie okładki wielce profetycznego magazynu The Economist, nie wypada, byśmy nie przyjrzeli się tej, która już w ubiegłym roku opisywała rok bieżący. Tym razem widzimy na niej automat do gry, odmienny od na ogół spotykanych, które są trójwalcowe lub pięciowalcowe. Maszyna na okładce ma tych walców cztery, co każe przypuszczać, iż nie jest to kwestią przypadku. Kiedy omawiałem ją w swojej książce Covidowe Jeże, pisałem, że w moim przekonaniu obrazować miała cztery kwartały roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Przypomnę, że pisałem to pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego. Symbol wirusa, który otwiera ten rok w pierwszym rzędzie i zamyka w ostatnim, wyraźnie wskazuje na to, że zmian na lepsze spodziewać się nie powinniśmy i nie uwolnimy się w mających nadejść miesiącach od pandemii. I rzeczywiście nie odeszliśmy. Widzimy też, że już w pierwszym kwartale autorzy grafiki, przedstawiając rysunek strzykawki, przewidywali powszechność szczepień. Obrazek dziecka w masce wskazywał, że narracja powszechna w roku poprzednim, mówiąca o tym, że wirus dzieci nie atakuje, ulegnie zmianie. I uległa. Pytajniki widoczne pod koniec pierwszego i na początku trzeciego kwartału rozumiałem jako obawę przed nieprzewidywalnymi oczywiście dla niewtajemniczonych w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku wynikami wyborów prezydenckich. Rozpoczynający drugi kwartał symbolu ładunku radioaktywnego wiązałem z pogłębiającym się związanym z tymi wyborami kryzysem międzynarodowym. Dziś ten kryzys już trwa. Przygrywką do niego było czerwcowe spotkanie w Genewie prezydentów Stanów Zjednoczonych i Rosji.
W efekcie Rosja przywraca Syrię do wspólnoty narodów, godzi Iran z Izraelem, którego wywiad, przypominam, ściśle współpracuje z wywiadem chińskim. Zdobywa przyczółki w Afryce i zaopatruje w broń rakietową Indię. A Stany Zjednoczone Ameryki z Wielką Brytanią tworzą nowy pakt militarny z Australią, przy czym nadal mają zakusy na wciągnięcie do niego Japonii. Wszystko to odbywa się przy świadomości rosnącej potęgi Chin, mających niezaspokojony apetyt na Tajwan. Tymczasem dotychczasowe relacje NATO-Rosja z dniem pierwszego listopada zostały oficjalnie zakończone. A z kolei minister obrony Niemiec zagroziła ponoć Rosji użyciem przez pakt broni jądrowej w przypadku poszerzania przez Rosję wpływów na Litwie czy Ukrainie. Byłoby to nawet śmieszne, gdyby nie było jednak odrobinę przerażające. Uśmiechnięta twarz Bidena sugerowała, że redaktorzy magazynu pokładali w nim duże nadzieje, choć znajdująca się poniżej pęknięta, rozerwana flaga amerykańska mówiła już wtedy wyraźnie o głębokim podziale społecznym, jaki ten wybór miał wywołać. To, czego świadkami byliśmy szóstego stycznia bieżącego roku na Kapitolu, było tego najwidoczniejszym potwierdzeniem. Kształt tego rozerwania na amerykańskim sztandarze układał się w rodzaj dwóch błyskawic, co wyraźnie pokazywało, jakie kręgi spowodowały rozłam w Ameryce. Nie jest to symbol opcji na naszym podwórku, a będzie oddziaływał z pewnością na najbliższe losy całego świata. Znajdujące się poniżej logo aplikacji TikTok, będącej własnością chińskiej firmy ByteDance, odwołuje się niewątpliwie do świetlanej przyszłości, jaką w tym rozdaniu przewidziano dla tego kraju. Pozycja amerykańskiego dolara z kolei może mówić o spadku jego wartości w drugiej połowie roku o około dwadzieścia pięć procent. Usytuowana pod nim sylwetka elektrycznego wiatraka pozwala zakładać zarówno czekające nas problemy w dostawach energii, jak również dalszą, zdecydowaną walkę o energię odnawialną, czyli brnięcie w założenia Agendy dwadzieścia jeden dotyczące ochrony i zarządzania zasobami naturalnymi, próby oddziaływania na klimat, czyli ciąg dalszy wszechobecnego już ekoterroru, szczególnie groźnego dla polskiej gospodarki.
Znaczenie reprodukcji flagi Chińskiej Republiki Ludowej jest oczywiste, zwłaszcza w powiązaniu z kolejnym rysunkiem przedstawiającym graficzny wykres obrazujący jakiś skokowy wzrost. Jednak ten ostatni, analizowany osobno, może nam równie dobrze podpowiadać czekający nas gwałtowny przyrost inflacji. Ilustracja płonącego drzewa może oznaczać, że w nadchodzącym roku świat doświadczyć miał wielu groźnych pożarów, czyli niewiele się miało zmieniać w cyklicznych podpaleniach hektarów lasów, które oglądaliśmy w roku poprzednim, choć z perspektywy minionych już miesięcy można by wysnuć daleko dalej idące podejrzenie. Otóż najpoważniejsze pożary lasów w roku dwa tysiące dwudziestym miały miejsce w Australii. Mówiono o milionach hektarów, dziesiątkach tysięcy ewakuowanych ludzi, pokazywano płonące misie koala. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku ogłoszono lockdown tego kraju, co oznacza, że zamknięto cały kontynent. Jeśli płonące drzewo na walcu maszyny miało wskazywać zamkniętą przez kilkanaście miesięcy Australię, to czyż jego położenie na początku czwartego kwartału tego roku nie mogło wskazywać momentu, w którym coś się tam zmieni? Od dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozpoczęło się luzowanie obostrzeń, a sama Australia dołączyła do paktu militarnego tworzonego przez Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię. Czy idę zbyt daleko? Być może, ale przecież to tylko taka niewinna w sumie gra. I wreszcie ikona aplikacji Zoom nie pozostawia wątpliwości wobec relacji międzyludzkich przewidywanych dla nas na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Upowszechnienie pracy zdalnej, na co nie zwraca się uwagi, pozwala przełożonym na zwiększenie kontroli, także w tym aspekcie, wdzierając się do dotychczas bezpiecznych i wolnych od nadmiernej inwigilacji ostatnich bastionów wolności. Czyli coraz większy wpływ tak zwanej sztucznej inteligencji w świecie, który nas otacza. Nawiasem mówiąc, coraz częściej zastanawiam się nad tym, czy rzeczywiście nie zmieniające się wraz z upływem kolejnych lat, mimo nowych i przerażających wariantów, pojęcie COVID dziewiętnaście nie oznacza, jak chcą niektórzy, skrótu od Certificate of Vaccine Identification, czyli certyfikatu identyfikującego osoby zaszczepione.
Jeśli spytacie mnie Państwo, co wobec tego oznacza dziewiętnastka, to odpowiem, że pierwszą i dziewiątą literę alfabetu, czyli A oraz I, od Artificial Intelligence właśnie, co po angielsku określa sztuczną inteligencję. Prawda, że brzmi nawet wiarygodnie? Ostatniej ikony na walcu nie trzeba już nikomu wyjaśniać, bo znają każde dziecko nawet. Czyli przed nami dalszy ciąg zmagań z wirusem. Napis przy szczelinie do wrzucania monet głosi: wrzut funduszy stymulacyjnych, co jednoznacznie skojarzyć się musi z przyjętym przez amerykański kongres dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli kolejne proroctwo, gdyby brać pod uwagę datę edycji magazynu. Pakietem stymulującym, takim stymulacyjnym, który polegał na powołaniu ustawy o dołączeniu do wcześniejszego zapisu gwarantującego finansowanie dla rządu w wysokości blisko półtora biliona dolarów. Kwoty dodatkowej w, w około dziewięciuset miliardów dolarów, co miało pozwolić na wypisanie każdemu praktycznie obywatelowi Stanów Zjednoczonych czeku na sześćset dolarów bezzwrotnej pomocy. Co prawda w trakcie kampanii wyborczej Biden obiecywał dać tysiąc czterysta dolarów każdemu obywatelowi, a Trump nawet dwa tysiące dolarów. No ale jak to mówią, niezła psu i mucha. sześćset dolarów to lepiej niż nic. Dźwignia do uruchamiania maszyny zwieńczona jest na obrazku uchwytem wyobrażającym kulę ziemską. Stąd zawarte na okładce przesłanie odnosi się oczywiście do całego naszego globu, co jest zrozumiałe. Pamiętajmy, że nadzieja umiera ostatnia. Warto mieć tu na uwadze też to, że liczba dwadzieścia jeden w hazardzie przynosi podobno szczęście. W blackjacku na przykład zadaniem gracza jest <clears throat> dążenie do uzyskania dwudziestu jeden punktów. Tyle też ma suma oczek w standardowej kostce do gry. I taka też jest ilość szylingów w Gwinei. A na brytyjskie związki z pandemią wskazuje dyskretnie od wielu, wielu już miesięcy.
Jak uczy historia, korona na ogół walczy jednak rękoma koalicjantów, stąd kolejne odniesienie jest oczywiste. Chodzi o Amerykę, a w Ameryce należy mieć co najmniej dwadzieścia jeden lat, by do kasyna w ogóle móc wejść. Drodzy Państwo, czy jednak warto siadać do stołu z szulerami? No w sumie to posadzili nas inni, zasłaniając nam maskami usta i przystawiając do naszych ramion strzykawki. Warto mieć w sobie nadzieję na to, że wreszcie pokłócą się o łupy i może nawet wystrzelają nawzajem. Zgodnie z tezą zawartą w tytule dzisiejszego odcinka, kasyno zawsze wygrywa. Więc nie będzie nam łatwo zmienić bieg rzeczy. Pewną nadzieję natomiast może dawać fakt, że omawiane tu dzieło przedstawia maszynę hazardową typu multispin, co oznacza, że każdy walec osoba grająca może zatrzymać osobno. A póki co nikt tego jeszcze nie dokonał. Szulerzy postawili zakłady, puścili maszynę w ruch i czekają na główną wygraną. Jedyny pozytyw jest taki, że autorzy okładki, mając świadomość czekających nas wyzwań, bez ogródek wykorzystali dla ich projekcji wizję jednorękiego, czyli sterowanego przez jednego ogólnoświatowego, ale mimo wszystko nazwanego po imieniu bandyty. Niezwykle ciekaw jestem, jaką też okładkę przygotuje dla nas ten bandyta na rok następny i co z niej wyczytają pracujący dla niego lokalni, także i nasi krupierzy, harujący za dwa sztony na piwku. Czegokolwiek jednak nie wymyśli, <clears throat> obiecuję, że przybliżę ją Państwu, gdy się tylko pojawi. Tymczasem, jeśli nasze programy podobają się Państwu, zachęcam do subskrybowania telewizji P L jeden. To taka czerwona belka w prawym górnym rogu na naszej głównej stronie, bo to daje nam informację o Waszym zainteresowaniu naszymi programami. Zachęcam też do kupowania książek w Polskiej Księgarni Narodowej, nie tylko moich zresztą. Tym bardziej, że do każdego zamówienia dołączamy od niedawna naklejkę, taką specjalną nakładkę magnetyczną, którą zmotoryzowani mogą sobie przykleić na swój samochód i dołączyć do tego grona, które, mam nadzieję, dumnie będzie reklamowało naszą platformę telewizyjną. Ta naklejka ma w naszym zamyśle, choćby z racji jej barw, podkreślać naszą narodową przynależność, a wpisane w nią litery światopoglądową niezależność. Chcemy, żeby było nas widać na ulicach polskich miast, by inni mogli zauważyć, że istnieje coś poza Matrixem.
Na koniec smutna wiadomość. dwudziestego drugiego października odszedł od nas wielki polski aktor, pamiętany przede wszystkim z legendarnej roli Hubala, czyli majora Henryka Dobrzańskiego, ale także wachmistrza Soroki w filmie Potop, czy marszałka Józefa Piłsudskiego w przejmującym Zamachu stanu. Od opisu wspaniałego monodramu, którego był także reżyserem, zatytułowanego Krajobraz po Grunwaldzie, rozpocząłem w lipcu tego roku mój cykl spotkań z Państwem, czyli program Po prostej. Moje skromne wspomnienie o nim pozwoliłem sobie umieścić w najnowszym wydaniu Warszawskiej Gazety. Ten wspaniały artysta, jakim był Ryszard Filipski, z którym miałem zaszczyt się przyjaźnić, był przede wszystkim jednak prawym człowiekiem oraz wielkim patriotą. I jest to ogromna strata dla Polski. Cześć jego pamięci.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.